W trakcie bardzo ważnej dla miasta i dla meczu Polska-Irlandia wizyty delegacji PZPN-u, dwóch zastępców sekretarza generalnego i przewodniczący Komisji do Spraw Bezpieczeństwa. Pani Mirosława Kulesza, pan Krzysztof Rola-Wawrzecki to zastępcy sekretarza generalnego Polskiego Związku Piłki Nożnej i pan Andrzej Bieńkowski, przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa, którzy przyjechali ocenić po pierwsze nasz stadion, po drugie ocenić postęp prac tych, do których się zobowiązaliśmy, które mają ten stadion przystosować do możliwości rozegrania meczu eliminacyjnego. Jesteśmy w trakcie technicznych ustaleń. Nie ma mowy o tym, żeby mecz nie odbył się w Szczecinie. Jesteśmy w terminach, aczkolwiek napiętych, ale możliwych do realizacji. Jesteśmy po wizycie na całym obiekcie. Oceniliśmy postęp prac przy szatniach, które już zaczynają się remontować. W poniedziałek otwieramy przetarg, znaczy otwieramy już oferty na budowę budynku VIP-owskiego. Te prace mają zakończyć się 15 sierpnia i to jest termin, który jest terminem satysfakcjonującym. Oczywiście jest cały szereg różnych szczegółów technicznych, które są w tej chwili uzgadniane, dyskutowane. Jednym z nich jest między innymi konieczność czy możliwość postawienia trybuny składanej dla gości z Irlandii. Wydaje się, że to jest dobry wariant, dlatego że z jednej strony zapewnia powiększenie stadionu około 1500 miejsc, w związku z czym będzie można tutaj w Szczecinie kupić ponad 17 tysięcy biletów na ten mecz, czy w Polsce, a do tego jeszcze 1,5 tysiąca biletów przekazać do Irlandii. Z drugiej też strony, ze względów bezpieczeństwa, dojazd od tyłu dla kibiców, gości jest wariantem no, takim, wydaje się, najlepszym, ale to wymaga zatwierdzenia przez FIFA. Czy lokalizacja w Szczecinie jest zagrożona? To było jedno z pierwszych pytań, które zadaliśmy, czy Państwo tu przyjeżdżają z zamiarem ewentualnie oceny pod tym kątem. No tutaj uzyskaliśmy odpowiedź, że takiego tematu na dziś nie ma i przyjeżdżają po to, żeby poradzić nam, pomóc, wskazać, co należy jeszcze zrobić, aby ten mecz bezpiecznie mógł się odbyć w Szczecinie.